Zawartego w artykule 30 ust. 6 ustawy z dnia 26 stycznia 1982 roku tzw. Karty Nauczyciela. I również ten projekt, ten regulamin został uzgodniony ze związkami zawodowymi zrzeszającymi nauczycieli właśnie zgodnie z artykułem 30 tej ustawy.
Dziękuję. Pytam Państwa radnych, czy wszystko jest zrozumiałe? Skoro tak, to przystępujemy do głosowania projektu uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie ustalenia szczegółowych zasad ponoszenia płatności. Przyspieszyłem, przepraszam. W sprawie projektu uchwały w sprawie regulaminu wynagradzania nauczycieli zatrudnionych w szkołach prowadzonych przez gminę Żółkiewka. Bardzo proszę o przyciśnięcie odpowiedniego przycisku. Stwierdzam, że w wyniku głosowania na obecnych 12 radnych dzisiejszej sesji za przyjęciem uchwały głosowało 12, przeciwnych 0, wstrzymujących się 0. W związku z tym stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Uchwała nr 16/105/20 Rady Gminy Żółkiewka Z dnia 8 kwietnia 2020 roku w sprawie regulaminu wynagradzania nauczycieli zatrudnionych w szkołach prowadzonych przez gminę Żółkiewka. Paragraf pierwszy. Ustala się regulamin wynagradzania nauczycieli zatrudnionych w szkołach prowadzonych przez gminę Żółkiewka w brzmieniu stanowiącym załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Traci moc uchwała nr 27/166/09 Rady Gminy Żółkiewka z dnia 20 marca 2009 roku w sprawie regulaminu wynagradzania nauczycieli zatrudnionych w szkołach prowadzonych przez gminę Żółkiewka, Dziennik Urzędowy Województwa Lubelskiego z 2009 roku nr 54, pozycja 1359 z późniejszymi zmianami. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Lubelskiego. Dziękuję. Przechodzimy do następnego punktu porządku. Punktu dziewiątego. Uchwała zmieniająca uchwałę w sprawie ustalenia szczegółowych zasad ponoszenia odpłatności za pobyt w ośrodkach wsparcia udzielających tymczasowego schronienia osobom bezdomnym. Również projekt uchwały Państwo otrzymaliście. Jeżeli ktoś ma pytania z Państwa radnych, bardzo proszę. Pan wójt albo pan sekretarz ma coś do dodania do tego? Nie ma pytań. Więc przechodzimy do głosowania uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie ustalenia szczegółowych zasad ponoszenia odpłatności za pobyt w ośrodkach wsparcia udzielających tymczasowego schronienia osobom bezdomnym. Bardzo proszę o przyciśnięcie odpowiedniego przycisku. Stwierdzam, że na 12 radnych obecnych na dzisiejszej sesji za przyjęciem uchwały głosowało 12, głosów przeciwnych 0, wstrzymujących się 0. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Uchwała nr 16/106/20 Rady Gminy Żółkiewka z dnia 8 kwietnia 2020 roku zmieniająca uchwałę w sprawie ustalenia szczegółowych zasad ponoszenia odpłatności za pobyt w ośrodkach wsparcia udzielających tymczasowego schronienia osobom bezdomnym. Paragraf pierwszy. W uchwale nr 3/18/18 Rady Gminy Żółkiewka z dnia 27 grudnia 2018 roku w sprawie ustalenia szczegółowych zasad ponoszenia odpłatności za pobyt w ośrodkach wsparcia udzielających tymczasowego schronienia osobom bezdomnym, Dziennik Urzędowy Województwa Lubelskiego z 2019 roku, pozycja 445, wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy. Po paragrafie trzecim dodaje się paragraf 3.1 w brzmieniu.
W przypadku osoby bezdomnej skierowanej do schroniska dla osób bezdomnych, jeżeli dochód osoby samotnie gospodarującej lub dochód na osobę w rodzinie nie przekracza kwoty kryterium dochodowego, opłata wynosi 30% dochodu osoby samotnie gospodarującej lub dochodu na osobę w rodzinie osoby skierowanej do schroniska dla osób bezdomnych, a w przypadku schroniska dla osób bezdomnych z usługami opiekuńczymi opłata wynosi 50% tego dochodu. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Żółkiewka. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Lubelskiego. Kolejnym dziesiątym punktem dzisiejszego porządku obrad sesji Rady Gminy jest projekt uchwały o przystąpieniu do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego terenów na obszarze gminy Żółkiewka. Również krótkie wyjaśnienie Państwa otrzymane w materiałach i jeżeli Pan Wójt pozwoli, proszę o przybliżenie.
Szanowni Państwo, kilka słów, bo to jest dosyć istotna uchwała o zmianie planu, o przystąpieniu do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. To, Szanowni Państwo, wiecie, że w naszych planach zagospodarowania przestrzennego dopuszczalna jest lokalizacja elektrowni wiatrowych, w związku z czym przystępujemy do opracowania planu zagospodarowania przestrzennego dopuszczającego zabudowę w promieniu dziesięciokrotności wysokości elektrowni wiatrowych, czyli dopuszczającego zabudowę mieszkalną. Jest to tak jakby wymóg, no, może trochę nawet formalny, tak, żeby nie blokować mieszkańcom możliwości zabudowy w promieniu dziesięciokrotności wysokości elektrowni wiatrowych. Tak, jeżeli są pytania, to jeszcze wyjaśnię, jeżeli nie, to dziękuję.
Dziękuję bardzo Panu Wójtowi. Bardzo proszę o pytania, jeżeli coś niezrozumiałego jest. Nie widzę, w związku z tym przystępujemy do głosowania projektu uchwały o przystąpieniu do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego terenów na obszarze gminy Żółkiewka. Bardzo proszę o przyciśnięcie odpowiedniego przycisku. Nie lubią nasze urządzenia przemieszczenia po prostu internetowych.
Co jest? Jeden wstrzymujący się? Czy? Dobrze. Stwierdzam, że na 12 radnych obecnych na dzisiejszej sesji za przyjęciem uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego terenów na obszarze gminy Żółkiewka za głosowało 11, jeden głos przeciwnych. Wstrzymujący się właśnie. Wstrzymujący się, przepraszam. Jeden głos wstrzymujący się. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta 11 głosami za i jednym głosie wstrzymujących się. Uchwała nr 16 /107/20 Rady Gminy Żółkiewka z dnia 8 kwietnia 2020 roku o przystąpieniu do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego terenów na obszarze gminy Żółkiewka. Paragraf pierwszy. Przystępuje się do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego terenów na obszarze gminy Żółkiewka. Punkt drugi. Tereny objęte opracowaniem miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego wskazane są na załączniku graficznym do niniejszej uchwały. Punkt trzeci. Dopuszcza się etapowe opracowanie planu miejscowego. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Żółkiewka. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. W punkcie 11 dzisiejszego porządku obrad sesji jest projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na nabycie w formie darowizny nieruchomości położonej w miejscowości Żółkiewka, gmina Żółkiewka. Również Państwo w materiałach otrzymali. Jeżeli są pytania, to bardzo proszę. Jeżeli, bo to chodzi o najprawdopodobniej, nie najprawdopodobniej, tylko chodzi o strażnicę w Żółkiewce. Panie wójcie, bardzo proszę w dwóch zdaniach.
Tak, Szanowni Państwo, to jest uchwała, która pozwala na nabycie w formie darowizny nieruchomości położonej w miejscowości Żółkiewka, gmina Żółkiewka. Chodzi tutaj o działkę i budynek remizy w Żółkiewce. Bo na obecną chwilę jest taka sytuacja, że działka i remiza są własnością Straży Pożarnej. Natomiast zgodnie z obowiązującymi przepisami i prawem powinna być własnością gminy, dlatego że gmina utrzymuje ten budynek i utrzymuje tak jakby straż, tak? To wynika też tak jakby z tych przepisów, że my utrzymujemy straż, ale w formie tylko tak jakby tej, która pozwala na jej działanie, czyli samochodów i utrzymania sprzętu. Natomiast w świetle obowiązujących przepisów Ochotnicza Straż Pożarna to jest stowarzyszenie, w związku z czym my nie do końca możemy finansować budynek, który jest własnością stowarzyszenia. W związku z tym jest to regulacja prawna, która jest konieczna do tego, żeby to było wszystko zgodnie z prawem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu wójtowi. Bardzo proszę. Pytania państwa radnych. Nie widzę, więc przystępujemy do głosowania projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na nabycie w formie darowizny nieruchomości położonej w miejscowości Żółkiewka, gmina Żółkiewka. Bardzo proszę o przyciśnięcie odpowiedniego przycisku.
Stwierdzam, że na 12 radnych obecnych na dzisiejszej sesji za przyjęciem uchwały w sprawie wyrażenia zgody na nabycie w formie darowizny nieruchomości położonej w miejscowości Żółkiewka, gmina Żółkiewka głosowało za 12, wstrzymujących się 0, przeciwnych 0. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Uchwała nr 16 /108/20 Rady Gminy Żółkiewka z dnia 8 kwietnia 2020 roku w sprawie wyrażenia zgody na nabycie w formie darowizny nieruchomości położonej w miejscowości Żółkiewka, gmina Żółkiewka. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na nabycie w formie darowizny nieruchomości zabudowanej budynkiem remizy strażackiej położonej w miejscowości Żółkiewka, gmina Żółkiewka, oznaczonej w ewidencji gruntów obrębu Żółkiewka jako działka nr 1142 o powierzchni 0,18 ha, stanowiącej własność Ochotniczej Straży Pożarnej w Żółkiewce. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. <clears throat> 12. punktem porządku dzisiejszej obrad jest sprawozdanie działalności Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Żółkiewce za 2019 rok oraz przedstawienie potrzeb w zakresie pomocy społecznej na 2020 rok. Sprawę sprawozdania z działalności ośrodka przed sesją omawiała pani kierownik Ośrodka Pomocy Społecznej Bożena Kalinowska, w której uczestniczyły dwie komisje, Komisja Rewizyjna i Komisja Kultury i Zdrowia. I chciałbym teraz po prostu zapytać panią przewodniczącą głównie, jakie są postanowienia komisji.
Panie Przewodniczący, wysłuchaliśmy wspólnie z Komisją Rewizyjną przedstawionego sprawozdania przez Panią Kierownik. Przyjmujemy wszyscy jednogłośnie sprawozdanie Pani Kierownik i nie mamy żadnych uwag.
Dziękuję bardzo pani przewodniczącej komisji.
W związku z tym, żeby po prostu mamy czas, jaki mamy, żeby zbytnio nie narażać ani pracowników, ani uczestniczących w sesji. W związku z tym dwie komisje to jest, jakby nie było, ponad 50% składu ustawowego Rady, więc przyjmujemy to za dobrą monetę, skoro komisje obydwie nie widzą żadnych uwag do tego, więc proponuję sprawozdanie przyjąć przez Radę Gminy jako. Czy są inne zdania Państwa radnych na ten temat? Cóż, dziękuję, dziękuję bardzo. W punkcie 13 jest plan pracy oraz kalendarz imprez kulturalnych w ośrodkach kultury samorządowej w Żółkiewce na 2002 rok, 2020 rok. No patrząc po materiałach, ambitne plany, ale siły wyższe niwelują jakoś starania pani dyrektor co do ich realizacji. Ale proszę bardzo, pani dyrektor, jeżeli pani coś ma do powiedzenia jeszcze, my to wszystko rozumiemy, ale może coś po prostu coś przybliży, chociaż już wszystko w zasadzie jest powiedziane. Muszę stwierdzić, że mówię, program, harmonogram i plan pracy są bardzo ambitne pod tym kątem, no ale niestety czy są do zrealizowania, bynajmniej w obecnym okresie, w tych miesiącach niepełnych, zapewne nie, ze względu na, bo to wszystko są w zasadzie imprezy masowe, do których mamy zakaz, także organizowania. Bardzo proszę, w kilku zdaniach pani dyrektor, jeśli pani coś może powiedzieć.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Szanowna Rado, cóż ja mogę powiedzieć, rzeczywiście Pan Przewodniczący ma rację. Śledzimy na bieżąco, co się dzieje w kraju i wszyscy stosujemy się do zakazów, nakazów zgodnie z zarządzeniami. Czas pokaże, co najbliższe tygodnie nam przyniosą. Na razie te wszystkie zaplanowane obrzędowe rzeczy, obrzędowe imprezy, oczywiście nie możemy ich przekładać, bo nie da się wielkanocnych tematów, tak jak mamy zaplanowane na marzec, na kwiecień, Przesunąć na wrzesień na przykład, ale <clears throat> niektóre na pewno będzie można, jeżeli będzie normalnie życie się toczyło, przekładać, więc nie odwołujemy większości, tylko przekładamy. Ja jestem po rozmowach również z dyrektorami Domów Kultury czy w Wojewódzkim Ośrodku Kultury z dyrektorem również jestem po rozmowie, więc trendem takim ogólnym województwa lubelskiego i w ogóle w Polsce jest, jeśli chodzi o wydarzenia kulturalne, przekładanie, prawda, przekładanie terminów i obserwowanie tego, co dzieje się, co się dzieje wokół. Będziemy się starali być bardziej aktywni w sieci w tych najbliższych tygodniach. I natomiast tak jak każdy plan, to nieraz powtarzaliśmy tutaj wspólnie, czy na komisji, jest plastyczny. I gdyby na przykład przeszły nasze wnioski, bo też składaliśmy o dofinansowanie na działalność do Narodowego Centrum Kultury. Wniosek był w marcu składany kolejny do Muzeum Historii Polski. W razie gdybyśmy mieli szczęście, przeszłyby te wnioski, to też pewnie będą jakieś tam aneksy i pewnie będą jakieś przesunięcia, co jest zupełnie zrozumiałe w terminach. Zobaczymy, jakie będą odpowiedzi, jeśli chodzi o te instytucje, które wymieniam. Muzeum Historii Polski, Narodowe Centrum Kultury. To też byłyby pewne zmiany w planie pracy w miesiącach no tak letnich i jesiennych, bo tak to planowaliśmy w tych składanych wnioskach. Po prostu czas pokaże, te najbliższe tygodnie pokażą, co przed nami i jak będzie to można ten kalendarz realizować i plan pracy realizować. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pani dyrektor. No wszyscy wiemy, o co chodzi, więc moim zdaniem nie zostało nam nic innego, jak w obecnej chwili zaakceptowanie tego, co pani dyrektor przygotowała tu odnośnie kultury, sportu na terenie gminy Żółkiewka w 2020 roku. A czas pokaże po prostu, co najwyżej te, tak jak pani dyrektor wspomniała, te imprezy, które były zaplanowane już na dniach, no trzeba będzie po prostu albo przekładać, albo rezygnować z nich. No tak jak też pani dyrektor powiedziała, czas pokaże swoje, co my będziemy pod tym kątem robić. Tu już nasza wola i nasza władza się w tym miejscu kończy. Czekamy na rozstrzygnięcie tych, co nami rządzą i tych, co, a przeważnie tego, co nad nami.
Także no, wstępnie również mam nadzieję, że cała Rada Gminy, chyba że są inne głosy, akceptuje te po prostu materiały, które zostały przedłożone Radzie w formie planu pracy Ośrodka Kultury Samorządowej. Są inne zdania na ten temat? Nie ma, więc dziękuję bardzo. Pani dyrektor, życzymy, jak również sobie, jak najszybszego zakończenia tej nieprzyjemnej sytuacji, jaka nastąpiła i przejście do realizacji zakładanych planów kulturalnych na rok bieżący. W punkcie 14 porządku dzisiejszych obrad sesji jest informacja przewodniczącego Rady Gminy o działaniach podejmowanych od ostatniej sesji. No również jest to sprawa skromna. W poprzedniej sesji od 28 lutego odbyły się dwa posiedzenia Komisji Rady i to dzisiaj wspólne Komisji Rewizyjnej, Komisji Zdrowia, Oświaty i Kultury. Tematem wspólnego posiedzenia komisji była analiza sprawozdania z działalności Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Żółkiewce oraz zapoznanie się z przedstawionymi potrzebami w zakresie pomocy społecznej na 2020 rok. Tyle można było zrealizować. Wspólne posiedzenie wyjazdowe komisji zostało odwołane, chyba dobrze. Jeżeli się sytuacja unormuje, będziemy w tym temacie w kontakcie. W punkcie 15 mamy sprawozdanie wójta gminy z wykonania uchwał Rady Gminy. Bardzo proszę, panie wójcie.
Szanowni Państwo, sprawozdanie z wykonania uchwał Rady Gminy z ostatniej sesji. Uchwała nr 96 łamane